Zobaczcie, jestem cały mokry, ponieważ właśnie na dworzu pada. Leje deszcz w momencie, kiedy przyjechałem na montaż instalacji fotowoltaicznej z magazynem energii, z inwerterem hybrydowym. No i słuchajcie, zobaczcie. Gdyby ta instalacja już była podłączona, gdyby ten klient już sobie działał, to w tym momencie po całym pięknym, słonecznym dniu do 16 miałby magazyn energii naładowany w 100%. W tym momencie są wielkie chmury, jest duży deszcz, nie ma praktycznie produkcji z paneli, ale dla tego klienta to już nie będzie zmartwienie, ponieważ on ma swój magazyn energii. Jego sąsiad ma fotowoltaikę na nowych zasadach bez magazynu energii i w tym momencie kupuje prąd po złoty 30. Ten mądry klient będzie miał magazyn energii, będzie miał swój prąd. Jak mu wyłączy się o 16 produkcja, to on sobie do następnego dnia będzie miał, ponieważ magazyn jest 10 kWh, zapotrzebowanie dobowe klienta, dobowe, czyli 24 godziny to jest 10 kWh, czyli spokojnie przy 2-3 godzinach produkcji dziennej z fotowoltaiki ten klient zdąży naładować sobie magazyn energii i będzie miał na całą dobę prądu. Co ważne, ma awaryjne zasilanie, czyli w momencie, kiedy wyłączą prąd w sieci, ten klient prąd ma. Ten magazyn energii poda prąd bezpośrednio na dom i podtrzyma dom klienta przez dobę, a w momencie, jeżeli wyjdzie słoneczko i na panele fotowoltaiczne zaświeci, to panele bezpośrednio podadzą prąd na dom, a w drugiej kolejności doładują ten magazyn energii, więc jakby się w lato wyłączył prąd w sieci na tydzień, to prawdopodobnie ten klient nawet tego nie zauważy.